Ręcznie wykonane wielkanocne ozdoby, pisanki ozdabiane przeróżnymi technikami i sposobami, ale także specjały na wielkanocny stół. Można było to kupić na jarmarku wielkanocnym w Nowogrodźcu. Na kilkunastu stoiskach prezentowały się między innymi koła gospodyń z terenu gminy Nowogrodziec i nie tylko.
Mieliśmy duży wybór palm, pisanek, własnoręcznie wszystko robione, ciasta, wypieki.
Mieliśmy serniki, mieliśmy y, mazurki, y, orzechowce, także bardzo ładnie nam to zeszło <laughs> i cieszymy się. To już jest taka końcóweczka.
Chlebki yy, ziarniste, wieloziarniste, to już poszły. No, mamy tu takie koszyczki własnej roboty, co jeszcze, baranki, własny wypiek. No i nasze robótki wszystkie tak samo wykonane na, przez nasze panie.
Mamy babeczki do sprzedania, jajeczka, chlebek wiejski, stroiki robione przez nas, baranki, zajączki, wszystkie artykuły wielkanocne.
Tradycyjnie ciasto smaczne, bardzo nam ładnie zeszło. No i palmy, palmy ręcznie robione, które też miały powodzenie tutaj dzisiaj.
Jedni szukają na stoiskach tradycyjnych wielkanocnych ozdób, inni stawiają na te w nowoczesnym wydaniu. Na jarmarku w Nowogrodźcu można było znaleźć i tradycję, i nowoczesność.
Mamy jajka, wydmuszki z gęsi, robione własnoręcznie farbą, zwykłą farbą, maczane rękami.
Jesteście specjalistkami właśnie w takich robótkach?
Pierwszy raz.
Nie, pierwszy raz.
Ale wyszło, widzę, bardzo ładnie.
Tak, właśnie w takim są bardziej stylu takim nowoczesnym, takim właśnie innym.
Ludzie kupują takie rzeczy?
Tak, chętnie.
Ja mam pisanki dekupażowe, ażurowe i klasyczne drapane.
Jak długo to wszystko powstawało?
Oj długo, oj długo. Kończy się Boże Narodzenie, zaczyna się Wielkanoc.
Tutaj są jaja zwykłe od kurek. Te są już ze styropianu, malowane ręcznie metodą dekupażu. To jak widać wstążki. To jest też ręcznie wyplatane z gazety. Tutaj są też zające ręcznie wyplatane.
Skąd pomysły?
Z głowy.
Koło gospodyń z Kierżna nie zapomniało o tradycyjnej picie.
My tradycyjnie preferujemy pitę, to nasze takie wizytowe danie. Oprócz tego ciasta, baby wielkanocne.
Zainteresowanie jest?
Tak, jak co roku.
Jarmark był doskonałą okazją, aby w wiosennej aurze wyjść z domu na spacer i przy okazji przygotować się do świąt.